Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku Simsów, tak, z Asylum Challenge. Yy, I od razu mówię, że nie wiem, chyba w piątek, albo, znaczy się jutro albo w sobotę pojawi się, pojawią się tajemnice Miłowa. Dobra, do Asylum Challenge. Yy, nic się nie zmieniło, jak zresztą widzicie. Chciałem coś im dokupić, większy telewizor czy coś, ale się nie udało. Yy, co tutaj? Aha, sorry, pomyliłem klawisze. O, dobra. Usunąłem tutaj drzwi, żeby oni mieli dostęp tutaj do... Yy, jak sobie będą mieli, to żeby mieli tutaj dostęp do tych sof, kanap, tapczanów, jak to nazwać, jak zwał, tak zwał. Bo musi być maksymalnie sześć siedzeń, czyli tutaj mamy cztery, pięć, sześć. Więc usunąłem tutaj te dwa siedzenia, które były. Dobra, możemy włączyć już ten czas. On chce się z kimś zaprzyjaźnić. Możemy... Aha, i mam w planach, aby do Nicole się trochę przystawiać, zarywać ją, że tak powiem. Bo w przyszłości może, może będzie jego żoną. Moją, w sensie simową żoną. Yy, o, proszę, widzicie, idą sobie tutaj jeść. Możesz oddać na makulaturę. A, zabawa ci wzrośnie trochę, bo widzę, że zabawa ci trochę zmalała. Dobra. Oddaj na makulaturę. Znaczy się, no tak, tego, z tym moglibyśmy się zaprzyjaźnić. No z tą to na pewno nie, bo trochę bałbym się, że trochę psychiczna jest. O, ale nie wiem, chcę się z nim z kimś zaprzyjaźnić, tu widzę. Skąd ty go znasz? Nie wiem. O, możemy się z Johnem zaprzyjaźnić, gdzie on jest? A, kąpie się. No mówię, że ona jest jakaś psychiczna, bąki puszcza i sobie wącha je, fuj. <laughs> To idź siku. Nicole. Bo George. George, gdzie jest George? George, tu jesteś George. Dobra, to rozmawiaj plotki, rozmawiaj pogawędka. Nie? To gest zrób. Nie lubię obgadywać. Nie lubię go już. Gest... Nie, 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 nie. Gest, serdeczny uścisk. Podpucha, bo gesty słyszałem, że dają... Nie, nie. <coughs> Cmok, cmok, nie. Piątka. Słyszałem, że gesty dają dużo kontaktów. No na pewno nie pocałuj.
E, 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 on nie lubi. Zapomniałem, sorry. Weź z nim... Mm, o, wspólne zainteresowania. Nie lubisz teatru? Dziwny jesteś. Jest czternasta, trzeba będzie polować na łóżko. No cóż, nie uda się. To idziemy do Gertrudy. Gertrudy. Do Dementory. Sorry. Zapomniałem, jak oni się nazywają. Idziemy do niej z nią porozmawiać. Aha, bo ona ten, no... Ma obniżony ten poziom tutaj tego aspiracji. Stąd te jej dziwne zachowanie. O, o, puga plotki. Czy ona może... O, ona lubi plotkować, no proszę. O, Gertrudzie gadają. Gertrudzie. Dobrze mówię? Tak, Gertruda. Eee, no, wspólne zainteresowania. Widać, że nikt nie ma wspólnych zainteresowań ze mną. Gest pod piątka. Gest, serdeczny uścisk. Podpucha. Z nią też możesz zrobić cmok, cmok. Bo jest kobietą. Eee, e, bitwa na poduszki, proszę bardzo. Jeszcze nie mogę doczekać, kiedy on będzie miał... Ja chcę już wypełnić to wszystko, kurde. Prawo wcielone, level pierwszy. O, zaprzyjaźniłeś się, super. Chcesz się z kolejną osobą zaprzyjaźnić. Ale zróbmy sobie z niej najlepszą przyjaciółkę na zawsze. Eee, plotki. Gest, podpucha, nie. Serdeczny uścisk. Graj. Graj, co byś mógł grać? Nie klasyczny, to jest, podchodzi do romantycznych. O, dowcip. Gertruda znowu nam szaleje. Tu widzę po kolorze włosów, że to ona. Tak, to ona, Gertruda. Nie ma dojścia do lodóweczki. Przecież masz lodówkę obok, tą mniejszą. O, łaskotki, proszę bardzo. O, ona lubi łaskotki. Bitwa na poduszki. Eee... Ona jest dziwna. Ona jest dziwna, ta Gertruda. Dlatego nie chcę jej jako żony.
No i koniec. No to idźcie tutaj się nawalać. Weź ją zawołaj. I naparzajcie się tutaj, gdzie jest więcej miejsca. Przywal jej. Macie więcej miejsca tutaj, nie? O, te też się naparzają. Psychiatryk pełną parą. Koniec? No dobrze, to weź ją jeszcze tam po... Poflirtuj, co ja gadam. Popowiedz jej dowcip, połaskocz ją. Łapki dają dużo towarzystwa, no ale to wam niepotrzebne, nie? Połaskocz ją, trochę w łapki pograj i zrób coś do żarcia sobie. Zjedz obiad spaghetti. Irytuje mnie to tutaj. Wiecie co? Usunę to. Bo widzę, że... Widzę, że trudno się kieruje kamerą, jak jest ściana, czy tam jak to, jak, jak no ściana, no. Zrobimy tak, tak, tak. Położymy to. Będzie lepiej się kierować kamerą. O wiele lepiej będzie się kierować kamerą. Ok. Sobie robię spaghetti. Jak na razie na nic nas nie stać, żeby im dokupić. Myślałem do dokup- na odkupieniu nowego telewizora, większego, ale zjarałeś, super. Albo kuchenkę lepszą, żeby mieli... Nie jedz tego, weź to posprzątaj. A, ktoś idzie to zjeść. No spoko, no spoko, jak jesteś głodna, to zjedz spalone. Jak ona miała? Samantha? Nie, Vanessa. Właśnie. Smacznego, Vanesso. Aha, nie masz przejścia. No! <laughs> Nie idź spać. Gotowe danie żryj. Dziewiętnasta, musisz polować na łóżko. O, zjedz to szybko. Skorzystaj, jutro się wykąpiesz, bo jutro jest... Jutro jest niedziela, jutro masz wolne. Przestań gadać, tylko jedz, póki łóżko są wolne. Dobra, zostaw to na ziemi, oni posprzątają. Super, nie?
Skorzystaj i idź się wykąp. Yy, idź spać. Wykąpiesz się jutro. O masakra, jak ja dawno nie nagrywałem, kto powiedział, że telewizja nie może nikogo uczyć. Super, Robert dostał punkt gotowania. Chyba. Nie jestem pewien. A tym się nudzi? Aż muszą rzucać. No cóż, Gertrudo. Życie jest krótkie. Życie jest krótkie. <laughs> Życie jest brutalne. Więc nie rycz. Dobrze, on sobie pośpi, jak wstaniesz. O ile będzie wolne, to weźmiesz prysznic i weźmiesz przede wszystkim, naprawisz wszystko. Bo widzę, że jakaś masakroza się tu dzieje. Zanim się wyśpisz, to trochę to potrwa. Patrzymy sobie, co inni robią. <laughs> Trójka została. Będziemy musieli jakoś sobie wytrzymać. Bez spania. Mają nockę, tak, że tak powiem. O, żarcie zrobili! Nie, ale i tak, tak zaraz będzie niedobre. Więc nie ma sensu w ogóle wynieść śmieci. Może ktoś wyniesie śmieci? Dobra, wstawaj. Wstawaj, wstawaj. Co ty chcesz? Wygrać konkurs kulinarny, ale sorry, ja nie mam hajsu, żeby ci kupować. A, mamy tutaj to jeszcze. Damy jemu drugorzędną... O, pragnienie rodziny. Proszę bardzo. Może jakieś z rodziną się pojawią te... Odetkaj. Odetkaj i... i zjedz śniadanie zapiekaneczki. Albo nie, bo się spalą. Znając tą kuchenkę, to się mogą zjarać. Ma dzisiaj wolne, to super, że ma wolne. Wyczyścić trzeba to. Dobra, zjedz sobie i weźmiemy później... No, ludzie. Możecie sobie zrobić żarcie, a nie brać gotowe dania albo wypijać mleko z lodówki, no halo. I tylko filmy lecą w tym telewizorze. Odejdź. Myślałem, że on chce mi zdedzić. Skorzystaj. Dobra, wypędź tą murzynkę. I sikuj. Sikuj. <laughs> Tak, sikuj. O Jezus Maria. Przełączyłem się znowu. Przypadkiem. Wyłącz to, bo mi się wkurza. O, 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 graj w nią w szach, z nią w szachy. Przyłącz się do Sima Vanessa. Zobaczymy, kto wygra. <laughs> Pewnie ja.
Jolene Tubars.
Znając mnie, to, znając mnie, to pewnie ja. Ja muszę tutaj logikę poćwiczyć. Przyda mi się w przyszłości. Ale nie, te szyby są genialne.
Vejnava.
Takie rysy mają tutaj, widzicie? Rysy popękane. Fajne. Mnie się to podoba. O, proszę bardzo. Dobrze. I sobie sprzątanie poćwicz. Sprzątanie. Dobrze. O, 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 o. Odłóż. Znaczy, odłóż książkę, to... I... i... No, o, możesz schować. Co ty masz z ręką? O, dobra, naprawiła się, bo coś się zbugowało. Czy trzymał książkę i się zbugowała w ręku. Dobra, zdobądź ten drugi poziom, żeby ci, przyda ci się w przyszłości w robocie. Aha, dobra, ja same czyścioszki widzę tutaj są. Dobra. Możesz wziąć prysznic. Wziąć prysznic i wziąć resztki.
Lagabu!
No widzisz, przejmuje się swoją aspiracją. Na razie to jeszcze nie zwariowała i nie założyła klosza na łeb. Tak, i wpierdziela wszystko, co jest dostępne w lodówce. Oj, laska, laska, widać, że psychotropy działają na ciebie. <laughs> Szkoda, że w Simsach dwójce nie ma takiego modu, którym można brać leki. Chyba że jest, to możecie mi podesłać, ale nie. Lepiej nie ryzykuję z instalowaniem modów więcej. Więcej modów nie chciałbym instalować, bo boję się, że mi się rozwali gra i będę musiał wszystko znowu naprawiać i wszystko od nowa. W ogóle to muszę kiedyś zrobić formata swojego komputera, bo dawno nie robiłem. No weź to posprzątaj. To też posprzątaj ładnie. I weź się zaprzyjaźnić na zawsze chcesz z, z, z Nicole. Nicole śpi. No to sorry, ale obudzę cię. Dobra, nie obudzę niestety. Bo śpisz. O! Obejmij przyjaźnie. Mm, dowcip. Ale ona też jest taka niczego sobie. Taka ładna, ale dziwne ma imię. <laughs> Które ja wymyślałem. Gest. Piątka. No, Vanessą na pewno nie. Gest. Cmok, cmok.
Also.
I podpucha. Okej. No, Vanessa, jesteś tak kochana. Po prostu... Gdybyś... No... No... O, o, ktoś ma platynowe. Robert ma platynę, nieźle. Najsik, najsik. No tak. Och, Gertruda, chciałem usiąść, a ona mi zajęła połowę siedzenia. No dobra. Skorzystaj. O, i ty wy, wynucha. Wypełn, wypędza mnie, no.
Ula mashna.
Dobra, kontynuuj. O, wstałaś.
Pontwix.
Wejmij przyjaźnie. Stop. Stop. Nie maluj.
Sure.
O, w łapki sobie pograj. Zostaw mi ją, ona jest moja. Nicole Asylum. Fajne ma imię. He, bo wybierałem, he. Dobra. Serdeczny uścisk. Pucha. Cmok, cmok. Mocny uścisk dłoni.
Just do.
Na pewno jeszcze nie będziemy z nią flirtować. Bo to nie ten czas. Łaskotki. No, jeszcze troszeczkę. Znaczy się oni muszą chyba więcej czasu ze sobą spędzać, żeby mieć yy, najlepszego przyjaciela. Na zawsze. Dobra, idź skorzystaj. Widzę, że ci chce, chce siku. Jest już szesnasta, już drugi dzień leci. Hy! A ty jutro do roboty. No dobra, to weź sobie. Ktoś do mnie pisze. Nie, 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 czekaj, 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 czekaj. Gdzie jest Gertruda? Gertruda, gdzie jesteś? Aha, tutaj jesteś. No dobra. To weź, poglądaj sobie telewizję. Sorry, powiadomienia dostaję na telefon. Przełącz na kanał wiadomości snów. Jest zima. Załóż sweter. Już wszystko jasne? Jezus Maria. Ten pogodynek, że tak powiem, nieraz ma takie teksty, że... Dobra. Sobie posiedzisz. Nic nie ma specjalnego do roboty dzisiaj. Hmm.
Dobra, kontynuuj. Może, może namalujesz ten obraz do końca. Będziemy mogli malować własne obrazy. Ale dopiero od piątego poziomu chyba taka możliwość jest. Możliwość jest. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Sztuka i rzemiosło. Ale jaki ty masz wrodzony? Sport? Really? Skoro ja nawet sportem się nie interesuję w realu. Dobra, musisz naprawić, bo widzę, że zepsuli. Napraw, wyczyść. Tu też wyczyść. Tu nie ma nic do czyszczenia i tu też wytrzyj podłogę. Ja wiem, Nicole, że chciałabyś ze mną gadać, no ale widzisz, że jestem zajęty? No, no, to nie przeszkadzaj. Miałeś na... A, naprawiłeś. To luz. Dobra, weź prysznic. Skorzystasz przy okazji. Eee. O, ostatnie łóżko jest wolne. Idź spać w piżamie. Pieprzyć to. Nie, nie, nie! Ech. Idź tu. Pobiegnij. Szybko. Zawołaj ją. <laughs> Idź spać. <laughs> Sorry, wołałem cię tylko po to, żebyś mnie puściła do łóżka, żebym mógł sobie iść spać. <laughs> Dobra. Wstaniesz, to skorzystasz. E, obiadu nie, bo będzie śniadanie za godzinkę. Obiad, śniadanie raczej. Śniadanie, płatki. I najsuper. Tylko na którą ty masz do pracy? Właśnie. Na ósmą. Ech. To o czwartej będę musiał cię obudzić. Albo o piątej. Dobra, o piątej cię budzę. Piąta wstajesz i się ogarniasz. Simsy mi się trochę przycięły. Ale jak to Simsy? Wszystkie Simsy się zacinają. O, jechać do pracy. O! Namalować arcydzieło. Ty, ale to nie będzie arcydzieło. Niestety to nie będzie arcydzieło. Weź posprzątaj. I zjedz, yy, zjedz płatki na śniadanie i pojedziesz do pracy za chwilę. No, i będzie super. Jakieś odgłosy słyszę za drzwiami.
Sprzątaj. I jedź do pracy. No, a samochód przyjechał do pracy. Baryłka. Piesek, baryłka. Dobra, jak wrócisz, to się przebierzesz w codzienne, żebyś y, był w swoim, że tak powiem, więziennym stroju. Które... O Boże! Marcin podnosi słuchawkę i słyszy po drugiej stronie panią Alicję Wykłócej. No. Poleć innego prawnika. Teraz będzie zajmował się wszystkimi nowymi klientami. Awansujemy na stanowisko sekretarza firmy prawniczej. Ale super. Trzeci poziom. A on był na pierwszym poziomie. Ale zajebioza. Dostaliśmy chyba też podwyżkę ileś tam, nie zauważyłem. Weź, wbij jej tutaj do tego. Byłaś mi stąd. Wyjdź mi z tego prysznica, Gertruda. To jest moja kolej. O, śnieg spadł. Ale właśnie. Charyzmę potrzebujemy. A my nie mamy lustra. Hy, to będziemy musieli usunąć jedno... Ten. Jedno... W sensie jedno ten, no... Jedno do umiejętności. Ma być raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chyba tak dobrze. No. Ma być pięć przedmiotów do umiejętności, to będziemy musieli usunąć sztalugę. No to nie. To zaznaczymy jemu zakochanie się. A sztalugę usuniemy. I położymy lustro. Bo nie mamy lustra, żeby ćwiczyć charyzmę. Chociaż nie wiem, czy w, w zawodzie prawnika też będzie potrzebna kreatywność, ale to się przekonamy. Dajmy najtańsze lustro z Ikei. <laughs> Albo nie, takie. Na ukos położymy. Nie pytajcie mnie, jak na ukos się stawia, bo <laughs> nie wiem sam, jak ja to zrobiłem. Nie pamiętam moda po prostu. Zjedz śniadanie, kanapkę z szynką, drugie śniadanie raczej. Burczy w brzuchu. Kurde, że darmo zjady znowu. Zadzwoń po dostawa. O Boże. Stać się najlepszymi przyjaciółmi z Dementorum. No do najlepszych przyjaciół to trochę, trochę brakuje. E, mamy tysiąc. Pełna lodówa.
San Krelale, Epotodashi.
Czekamy na dostawę. To sobie poćwicz przemowy przez ten czas. O, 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 przyjechał. Tylko musi zadzwonić. Chyba że odłożysz na gdzieś na miejsce. Czekajcie, zaklucz. Zakazany dla wszystkich simów. Dobra, odłóż gdzieś na miejsce. No odłóż, odłóż, odłóż koleś. Dobra. Aha, sorry. Otwórz zamek, wstęp tylko dla współlokatorów. <laughs> Nie, to ciekawe, jakbym poszedł po te zakupy. Dobra. E, on ma taką samą kurtkę jak ja. Trochę nie fair. Taki smuteł. Dobra, yy, to... Zjedz drugie śniadanie, kanapka z szynką. Sznela, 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 bo nie mamy czasu. I będziemy świrować z naszą... Jak ona ma? Nicole. Niestety, niestety Barbara nie zrobimy, bo nie mamy jak. Niestety. Ej no. Podaj śniadanie najlepiej, drugie. Żeby mieli co do jedzenia. Wiecie co? Ten yy, ekspres położę tu. Znów przygotowanie. Żeby miał tutaj blat do robienia. Jezus Maria. Laska. Wywal ją stąd po prostu. Gdzie jest wypędź? Nie ma wypędź. Dobra, dupa. Głodujcie, mam tam... Mam was gdzieś. Jeżeli mnie się nie słuchacie. Wszyscy się kiszą w tej kuchni. Ech. Simsy. Oglądaj. Oglądaj sobie trochę. Ja ty sam jesteś głodny. Ostatnia kanapka, szybko! Ej, ej, zostawcie mi tą kanapkę. Biegnij tu. Będziesz pierwszy. Weź talerz. <laughs> Byłem pierwszy. Moja kanapka. Głodujcie. Dobra, słuchajcie. Zakończymy sobie na dzisiaj ten odcinek. Jak już wspominałem, yy, kiedy to będą Tajemnice Miłowa w sobotę. Postaram się, żeby w sobotę się pojawiły. Chociaż nie obiecuję tego. Eee, bo będę się starał wam nagrywać Tajemnice Miłowa i Asylum Challenge w jednym miesiącu. Czyli Asylum Challenge już będzie w grudniu kolejny odcinek. A Tajemnice Miłowa pojawią się w sobotę. Jak się w sobotę pojawi, to dopiero też w grudniu będą Tajemnice Miłowa. O ile nie będę zatłoczony nauką w, na studiach. Nie wiem, zobaczymy.
E, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego razu, czyli do soboty. Na razie i cześć!